Przed chwilą pan redaktor Cholewiński, ponieważ skończyła się, a właściwie nieuchronnie kończy się era pieniędzy rozdawanych w ramach dotacji i przechodzimy do kolejnej ery, czyli pieniędzy, które trzeba pożyczyć. Myślę, że to jest normalne zjawisko w gospodarce, natomiast ten mechanizm, o którym będziemy dzisiaj mówić, Dolnośląski Fundusz Powierniczy realizowany w ramach mechanizmu JEREMIE, to inicjatywa niezmiernie przyjazna przedsiębiorcom, bo to z jednej strony pieniądz, który jest znacząco tańszy niż pieniądz pozyskiwany z banku, z drugiej strony rygory pozyskania tego dofinansowania są znacznie, znacznie łagodniejsze. Z pewnością jest to bardzo ważne dla firm, które właśnie startują, dla firm, które nie mają odpowiedniej z punktu widzenia banków historii kredytowej, zabezpieczeń. Zakładamy, że te pieniądze będą w obrocie przez długi czas. Pewnie Państwo wiecie, że są to fundusze europejskie dedykowane temu, tej, tej inicjatywie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego i sa, sam ten program będzie realizowany do roku dwa tysiące piętnastego, natomiast my zakładamy, że te pieniądze będą w obiegu znacznie dłużej. Ten mechanizm z naszego punktu widzenia, z punktu widzenia regionu jest rozwiązaniem idealnym. Mamy środki, które przeznaczamy dla Państwa na Wasze przedsięwzięcia, one do nas wracają i dzięki temu możemy dać je pożyczyć kolejnym przedsiębiorcom, którzy znowu zrobią z nich pożytek i po zwróceniu wezmą je następnie. Dzięki temu uzyskamy taką samonapędzającą się maszynę, która pozwoli nam znacząco zaktywizować naszego województwa. Ja